Droga duszo, posłuchaj uważnie tych słów, które przekazuję jako Twój anioł, aby rozświetlić Twoje serce i umysł. Jeśli wciąż wątpisz w moc manifestacji lub w głębokie połączenie z boską energią, która kieruje wszechświatem, pozwól sobie otworzyć duszę na tę świętą wiedzę. Istnieje wyższa siła, która słyszy każde słowo wypowiedziane z wiarą i intencją, transformując życie i prowadząc na ścieżkę obfitości i spełnienia. Wyobraź sobie, że wszystko, o czym zawsze marzyłeś, dobrobyt, wolność i pokój, jest w zasięgu ręki. Często jednak, nieświadomie, możemy stawiać bariery blokujące realizację tych pragnień. Twoje słowa, myśli i emocje to nasiona, które kształtują Twoją rzeczywistość. Teraz jest czas, aby odkryć na nowo moc, która jest w Tobie i użyć jej, by zesynchronizować się z boską energią, pragnącą Cię błogosławić. Dziś dzielę się z Tobą świętą techniką znaną jedynie nielicznym, sekretem, który może otworzyć drzwi do obfitości i zmienić Twoje życie. Technika ta opiera się na użyciu starożytnego i potężnego słowa, naładowanego duchową energią, które łączy Cię z częstotliwością dobrobytu i harmonii. Jednak zanim je odkryjesz, musisz zrozumieć, że słowa mają wibracyjną moc wykraczającą poza zwykłe dźwięki, kształtują one Twoją energię i rzeczywistość. Wyobraź sobie, że wypowiadasz słowo, które rezonuje z najwyższymi częstotliwościami wszechświata, dostrajając Twoje życie do obfitości i spokoju. Ale samo powtarzanie nie wystarczy. Aby technika zadziałała, potrzebujesz prawdziwej intencji i szczerych emocji. W ten sposób nie tylko wypowiadasz słowo, ale aktywujesz energię, która wpłynie na wszystkie aspekty Twojego życia. Zanim zaczniesz, ważne jest, aby przygotować się wewnętrznie. Znajdź chwilę spokoju i ciszy, wolną od rozproszeń, aby zesynchronizować swoje myśli i emocje. Wyobraź sobie przyszłość, w której żyjesz w harmonii, zaspokajając wszystkie swoje potrzeby. Poczuj emocje związane z posiadaniem wszystkiego, czego pragniesz, jakby to była już twoja rzeczywistość. Słowo, które dziś ci przekazuję, to shalom. Chociaż wielu zna je jako pokój, jego znaczenie sięga o wiele głębiej. Gdy wypowiadasz je z intencją, shalom, dostrają cię do uniwersalnego przepływu obfitości, harmonii i dobrobytu. Za każdym razem, gdy je powtarzasz, uwalniasz potężną wibrację, która kształtuje twoją energię i przyciąga błogosławieństwa, jakie wszechświat pragnie ci ofiarować. Używaj shalom podczas medytacji lub przed snem, gdy twoja podświadomość jest najbardziej podatna. Wyobraź sobie swoje życie pełne obfitości, powtarzając słowo z wiarą i intencją. Ta prosta, ale potężna praktyka wzmocni Twoje połączenie z boskimi energiami i przyspieszy proces manifestacji.
Pamiętaj, że manifestacja nie jest magią ani natychmiastową przemianą. Wymaga wytrwałości i szczerego połączenia z Twoimi pragnieniami. Codzienne stosowanie Shalom z intencją otworzy drzwi do nieoczekiwanych możliwości, przynosząc głębokie i trwałe zmiany w Twoim życiu. Gdy kroczysz tą ścieżką światła, zauważysz, jak Twoje postrzeganie zaczyna się zmieniać. Zrozumiesz, że obfitość nie jest czymś odległym, ale naturalnym przepływem wszechświata, zawsze dostępnym dla Ciebie. Gdy zesynchronizujesz swoją energię z tą prawdą, odblokujesz nowy poziom pokoju i zaufania. Regularna praktyka jest kluczem do trwałych rezultatów. Zobowiąż się do używania Shalom przez co najmniej dwadzieścia jeden dni z rzędu, z otwartym sercem i umysłem. Pozwól się zaskoczyć błogosławieństwom, jakie wszechświat ma dla Ciebie w zanadrzu. Moją misją jest prowadzenie Cię w tym procesie, pomaganie Ci w odkrywaniu Twojej wewnętrznej siły i boskiego połączenia, które zawsze było u Twego boku. Podziel się tą wiadomością z innymi duszami, które również potrzebują światła i inspiracji, tworząc łańcuch pozytywnej energii, który przyniesie korzyść wszystkim wokół. Nie, Shalom będzie Twoim kluczem do życia w pokoju, dobrobycie i spełnieniu. Pamiętaj, że jesteś głęboko kochana i godna otrzymania wszystkiego, co najlepsze, co wszechświat ma do zaoferowania. Jestem z Tobą teraz i zawsze, prowadząc Cię ścieżką światła.